Mecz się zaczął już! Graj! Już graj, Przema, graj! Ale jak?
Nie ma minusu śniegu. Tak, póki nie ma minusu, to...
Przemek, cofnij! Cofnij na środek! Dobrze, dobrze, Mikołaj, czekaj, czekaj, czekaj!
Dobrze, bardzo ładnie.
Wróćcie, Kacper, wróć, wróć! Wróć, bo piłka leci! Twoja już, już, ale...
Aleks moja jest.
Ręce, ręce, Dawid, ręce! Super! Teraz walczycie, Przemek! O to chodzi. Nasza jest! Szymek! Nasza, dobrze! Nasza jest, po nodze poszła! Nasza chyba. Szymek! Nie daj mu wprowadzić! Szymek! Szymek! Na co wy czekacie?
Teraz dobrze, no ale...
Dobrze, Dawid.
O,
Bez przyjęcia już.
Brawo!
ale jaka główka by była, widziałeś? Kurna, blisko.
Grają.
No najładniejszy rozbieg.
Mikołaj!
O!
Przewrotka. Przewrotki rób.
Przelobował.
Zamiast wyjść do piłki, to przewrotki robi. Już graj piłę!
Nie no, konia to jest tak...
Dobrze, wychodzicie we trzech.
Zobacz, 3 na 1!
Nie na plecy grać.
O, Michał uratował.
Nie, Mikołaj na plecy poszedł.
Tutaj jeszcze wyżej, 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 wyżej. Przemek, podejdź wyżej. Przemek przed polem karnym. Przemek przed polem karnym. Już stój.
Możesz, idź tam.
Wracać! Wracać już! Kacper! Podaj! No ładnie, ale podaj w końcu.
Brawo! Siedzi!
Po co? Lepiej strzelił.
Bardzo ładnie.
Przepraszam, Mikołaj.
Ładnie.
Mikołaj, super, ale podaj też czasem, okej? No ja wiem. Dobra, nic nie mówię.
Dobrze, dobrze, trenerze.
Ale gramy, jeszcze dużo czasu zostało. Przemek tutaj, obróć się do piłki, obróć się do piłki. Widzisz? Widzisz, już Mikołaj gra, już, super! Dorzuć do środka, do środka, do...
A potem już dalej do przodu.
Za długo. Mikołaj wcześniej.
Zupełnie inaczej.
Przed polem karnym, to jest przed polem karnym. Mikołaj, przed polem karnym. On będzie grał długą piłkę. Przed polem karnym.
Było tak, wyrównane było tam, a potem było...
Potem żeśmy odskoczyli, no i niestety nie wiem, co się stało w dwóch ostatnich kwartach.
Przemek, Przemek!
Zasnęliśmy. A oni też grali w
Już to jadę, jeszcze jadę. Ekstra. Ustawcie się krótko. Gdzie jest prawy?
Szymon, szybciutko!
Hej! Dobrze!
Szymek, cofnij się.
Przemek nie gra.
Niech wyjdzie!
Już! Już, dobrze! Mikołaj! Odpocznij, chodź! Szybko! Szybko zmiana, bo grają! Szybko!
Ale to samo.
Nie daj Kacper, nie daj tam, nie daj, nie daj, nie daj!
Dojdź, dojdź!
Nie daj!
Żona była i mówiła właśnie, że...
Spokojnie, spokojnie.
Nie daj! No nie daj, trzech was jest! Nie, nie. Brawo!
Oni mieli nastawienie,
Kacper, Kacper! Wybij to Kacper, do przodu, już! Już Szymon, już! Brawo Szymek! Ustaw się teraz na pozycję, już! Kacper wyżej!
Szymon!
Brawo, ale... Nie daj Szymon, nie daj! Szymon! Brawo, nasza jest! Nasza... Kacper! Napastnikiem jesteś, już tam! Krystian za Przemka. Przemek! Chodź do środka ataku, tak? Szybko, szybko zmiana, już! Odpocznij! Odpocznij! Do piłki jeden! Już!
Do jakiegoś tam
Taka tradycja, tak.
To nie wiem, który to.
Przemek!
A ten.
Przemek, Mikołaj, tutaj chodźcie szybko. Chodź tutaj.
Dalej, dalej, dalej.
Gdzie jest nasza ławka rezerwowych? Gdzie jest ławka nasza rezerwowych? No chyba tutaj, tak?
Czemu nosisz ten? Czekaj.
Wybierzcie piłę, nasza.
A wejdę jeszcze?
Tak, wyszła nasza jest. Nasza, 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 tak wyjdzie. Kacper i Krystian, gdzie wy tam biegniecie?
Ej, z tyłem.
Tu się gra toczy. Gdzie poleciałeś? Bliżej tutaj. Na środku, Krystian na środku. To. Już, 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 już bez zabawy, Aleks. Nie bawcie się tutaj, Remek. Do przodu miałeś grać. Co to za piłki do bramki?
Daleko, do tacie, proszę.
Kacper bliżej! Już, Aleks, już!
Popraw, Aleks! Aleks, pociągnij za nim!
Nie daj, Aleks, nie daj, nie daj, nie daj, ale szybciej!
Dograj! Kuba!
Zmiany, Mikołaj.
Dograć trzeba! Nie wszystko strzelamy z takiego kąta!
Kacper, Kacper, chodź szybko, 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 zmiana.
A ja
Jest napastnik, trzeba mu dograć po ziemi!
Kacper!
Wtedy on bije!
Zmiana. Za Kacpra, to gdzie Kacper?
Kto ma takie akcje? Nie, Karol, nie może tak być, no!
będę mógł
Gramy, gramy.
Adaś, Adaś, podejdź wyżej, podejdź wyżej. Mikołaj, przed polem karnym stój, przed polem karnym. Do tyłu jeszcze, Mikołaj!
Mogę. Najlepszy.
Mikołaj, do tyłu przed polem karnym mówię.
Najlepiej moje.
Dojdziesz, Bartek, dorzuć ją, dorzuć piłę.
Dorzuć!
Super.
Jej.
Gdzie napastnik?
Co to za zachowanie jest, powiedz mi?
Wróćcie, wróć, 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 wróć.
Kiedy mogę?
Alex, Alex, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Krystian, wróć za nim. Wróć, wróć, wróćcie się. Bartek, co ty, po co biegasz koło Krystiana? Po co biegasz koło Krystiana? A do piłki nie ma żadnego. Kto do piłki, Mikołaj?
Mogę.
Krystian, Krystian, chodź, zmiana. I walczyć o piłkę teraz.
Przeciąć akcję trzeba.
Brawo.
Nie daj, nie daj, nie daj jeszcze, nie daj się, nie daj się, super, super, nie daj do końca. Dobrze, Bartek, dobrze, powrót, pomóż sobie, super. Jeden, Bartek tutaj przy nim. Alek tam.
Dobre, dobre było.
Nie chowamy się od piłki. Piłka leci, chowa się. Kto w środku jest? Gdzie jest środek? Tu, nie, tu zostań, zostań tu Przemek, bo tutaj piłka mogła spaść. Nie dalej.
Dobrze, nie ma prawa jej puścić, nie ma prawa przejść.
Chłopaki, do tej piłki trzeba skoczyć, a nie udawać, że ja chcę ją wziąć. Wziąć.
Nic nie powiesz, nie?
Brawo, rożny.
Rzut rożny.
Mikołaj, tutaj, bo on daje taki, tutaj stań.
Kuba, warto by podejść może do niego, czy nie?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nie biegaj tam. Zaraz, zaraz, za Przemka ktoś, za Przemka. Gdzie jesteś, Remek? Gdzie ty jesteś? Szymek do środka tam, za Przemka.
Dobrze, wyrzucił mocno tego Kilka, to by ją wsadził normalnie nożem by ją.
Chłopaki, boczną, daleko, daleko zagraj.
Jakby tylko podał piłkę.
O Jezu!
Jeden!
Nie daj mu, nie daj, nie daj! Wybij to, wybij! Daleko! Wróćcie na połowę, Bartek, wracać tutaj, ustawcie się. Szymek środek.
Jeszcze gramy, chłopcy, jeszcze gramy do końca.
Wróć, Mikołaj, wróć!
Nie stoimy w miejscu. Chodź tę piłkę, Wiktor, chodź po piłkę tutaj, chodź po piłkę.
Mikołaj! Nie idź tam, nie idź, czekaj tutaj, Bartek!
Daj mu, daj mu. A nie stoisz gdzieś tam daleko.
Czekaj!
Widzisz, jest gra teraz.
Remek, tam jesteś, Remek tam! Tam jest dwóch.
Zagrasz.
Brawo, Aleks, super! Remek ma dwóch, Mikołaj! Mikołaj!
Już nie wejdę.
Wejdziesz.
Brawo! Nie daj, nie daj, nie daj, nie daj jeszcze, nie daj, super, Aleks.
Zagraj, Kuba.
Wyjdź, idź Bartek, wyjdź. Ekstra.
3 minuty.
Jeszcze pograć trochę.
Tutaj nie daj mu wprowadzić. Nie daj wprowadzić. Aleks, tu pod plecami.
Ale za blisko.
Adaś do środka, co ty tutaj robisz? Już do środka.
Aleks, za plecami masz zawodnika.
Remek, zobacz, masz tam dwóch, trzech.
Dobra piła.
Chłopaki, Mikołaj! Mikołaj!
Dobra akcja, jeszcze!
Jak się bronimy, to pomaga!
Pograjcie jeszcze! Do końca!
Trenerze, mogę.
Już?
Poczekaj jeszcze.
Zagraj daleko. Dobrze. Bartek.
Idź!
Szymon na prawo. Wejdź. Za Bartka na lewo.
Bartek!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No przyjmów.
Dobrze, Karol, teraz super, super.
Wracać teraz!
Druga strona. Brawo, brawo, Kuba, super.
Nie daj, nie daj, nie daj! Nie daj! O kurczę!
Podaj, podaj Wiktorowi, proszę.
Chłopaki!
Bartek!
Bartek, chodź! Na prawo za Bartka, na środku. Ale Bartek, Mikołaj! Mikołaj! Znowu cię zabrakło! Dlaczego nie wracasz? Nie masz sił? Brawo, brawo! Dobrze, Szymon! Wracamy teraz, wracamy na boisko, patrz, a nie na trąbkę. Szymon wyżej, Szymon. Brawo, Mikołaj, brawo! Uderz to, uderz to!
Jest.
I wracać. Na połowie czekamy. Przemek zmęczony? Może zejdziesz jeszcze, co? Już, Aleks, super, jest ekstra. O to chodzi. Wyprzedzamy. Bramkarz! Koniec. Koniec. Brawo!
Tak się bawi, tak się bawił. Tak się bawił, tak się bawił. Idźcie tam do chłopaków się
Podziękować, podziękować kolegom.
Siema, siema, siema. Do widzenia.